Zatrzymaj się na chwilę, bo jeśli czekasz, aż ktoś da ci zgodę, by wierzyć w siebie, to czekasz na zawsze. Twoja samoocena nie zależy od lajków, ani od opinii. Ona zaczyna się tam, gdzie ty zaczynasz mówić: wystarczam już teraz. Nie jesteś swoją przeszłością, nie jesteś błędami. Jesteś decyzją, którą podejmiesz dzisiaj. Chcesz wiedzieć, jak podnieść samoocenę raz na zawsze? Przestań mówić do siebie jak wróg. Głos w twojej głowie powinien być twoim wsparciem, nie katem. Rób małe rzeczy, które sobie obiecałeś. Bo zaufanie do siebie równa się poczucie wartości. Otaczaj się ludźmi, którzy widzą w tobie ogień, a nie popiół. Energia jest zaraźliwa. Uważaj, z kim siedzisz przy stole. Działaj pomimo strachu. Pewność siebie nie przychodzi przed działaniem. Ona jest jego skutkiem. Nie szukaj potwierdzenia na zewnątrz. Szukaj głosu w sobie, który mówi: robisz wystarczająco, idź dalej. Bo prawdziwa samoocena to nie ego, to pokój w głowie i ogień w sercu. Zacznij już dziś. Zrób coś małego. Zrób to dla siebie. Bo kiedy budujesz siebie od środka, świat zaczyna ci odpowiadać innym głosem.